Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film, w którym pokażę Wam mały zestawik od Sharkoona Shark Zone M pięćdziesiąt jeden plus. Jest to myszka z sensorem laserowym Avago dziewięć tysięcy osiemset, czyli jednym z lepszych na rynku. I dodatkowo jeszcze mamy tutaj bungee, także taki mały komplecik, a wszystko to później będzie uzupełnione jeszcze o podkładkę, którą możecie kupić osobno, ale o tym będzie kilka słów za chwilę. Po uchyleniu takiej klapki w pudełku możecie zobaczyć, jak produkty wyglądają, także jeżeli przeglądacie je, powiedzmy, w swoim lokalnym sklepie, tak najbardziej taka opcja istnieje. Możecie zobaczyć, jak wyglądają. No i oczywiście e, przeczytam Wam wszystkie najważniejsze rzeczy z tyłu opakowania. Jest również ta informacja w języku polskim, także dajcie mi chwilę, zrobię zbliżenie, bo wiem, że wielu z Was jest wzrokowcami i jedziemy dalej. Tutaj mam właściwości dla myszki M pięćdziesiąt jeden i dla bungee M B dziesięć. Zaczniemy od myszki. Czujnik laserowy Avago dziewięć tysięcy osiemset, jedenaście programowalnych klawiszy, czterokierunkowe kółko przewijania, diody L E D, wskaźnik D P I, pamięć wewnętrzna dla profili użytkownika, pozłacany interfejs U S B, osłona przewodu z materiału, czyli opleciony kabel, waga regulowana, czyli mamy tutaj ciężarki, którymi możemy sobie regulować wagę myszki, gumowana powierzchnia dla lepszej przyczepności, oprogramowanie dołączone do myszki i wspierane system operacyjny Windows X P, Vista siedem, osiem i prawdopodobnie też Windows dziesięć. Co do bungee M B dziesięć, stojak z samoprzylepnym, proszę, samoprzylepnym autopoślizgowym padem do ponownego użytku. Zobaczymy, jak to wygląda. Wewnętrzne ciężarki dla ulepszenia stabilizacji. Wbudowany U S B hub, cztery mamy U S B w wersji dwa zero, ruchomy uchwyt, oświetlenie L E D koloru żółtego, nawiązującego zresztą tutaj do całej serii Shark Zona, łącznie z przewodem sieciowym i przewodem do transmisji danych. Także tyle, jeżeli chodzi o dane techniczne, a teraz zerkniemy sobie na same produkty. Tak prezentuje się zawartość opakowania, czyli myszka i bungee na górze, zapasowe ślizgacze do myszki, instrukcja obsługi, ramię do bungee, które później musimy sobie złożyć. Całe ramię jest wykonane z gumy. Oczywiście kabelki zasilający bungee, jak i również tutaj do huba U S B. Etui, czyli taka torebka, w którą możecie włożyć albo bungee, albo myszkę, oraz płytka z oprogramowaniem, jak i również z instrukcją obsługi. Myszka, jak widać, profilowana. Po obydwu stronach znajdziemy gumowe pady, abyśmy tą myszkę jeszcze pewniej trzymali w dłoniach. Sama jej górna powierzchnia również powleczona powłoką taką gumowaną, antypoślizgową, raz, że przyjemniejsza w dotyku, a dwa, że palce nie będą nam się ślizgały. Przełącznik do zmiany D P I w biegu na górze, oczywiście diody, które informują nas, w jakim, na jakim D P I w danym momencie się znajdujemy. Kółko, które służy nie tylko jako scroller, również możemy je klikać w dół i w boki. Także czterofunkcyjne. Przyciski po obydwu stronach myszy i warto wspomnieć również o przycisku, który umiejscowiony jest pod kciukiem. Także naprawdę bardzo fajne, wygodne miejsce. Ja używałem myszki, troszkę innej myszki jak ta, również z takim roz-, umieszczeniem przycisku i powiem Wam szczerze, że naprawdę przydaje się. Długi kabel opleciony na żółto, nawiązujący oczywiście do z całej serii Sharkzona. I w końcu bungee, na jego górze znajdziemy podświetlane logo Sharkzona. Ramię jest wykonane całe z gumy, wiadomo, ono musi być elastyczne. Hub U S B, czyli mamy po obydwu stronach po dwa wejścia U S B dwa zero. Oczywiście mamy dołączony kabelek, który będzie transmitował nam dane z huba do komputera i mamy również wejście zasilające również na U S B, które będzie zasilało samo bungee. I na spodzie to, o czym mówiliśmy wcześniej, samoprzylepny pad, naprawdę spory, tak aby bungee było bardzo stabilne. Za chwilę sprawdzimy sobie, jak wypada bungee, natomiast to, o czym mówiłem wcześniej, czyli podkładka Sharkoon Shark Zone P czterdzieści, wymiary trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów na dwieście pięćdziesiąt pięć na trzy milimetry grubości i co bardzo ważne, mamy obszyte tutaj krawędzie, także nie będzie się Wam ona strzępiła. Wielkość oczywiście wiadomo, wszyscy muszą dopasować sobie pod własne potrzeby, w zależności od tego, jakie biurko duże mają, ile miejsca na tym biurku oczywiście posiadają. Dobrze, teraz test bungee. Także zobaczcie, teraz dość mocno ciągnę za myszkę. E, ładnie się tutaj nam ten pałąk, e, to ramię ugina, tak jak powinno. Natomiast naprawdę bardzo dużo siły muszę użyć, żeby ten pad, który jest zamontowany na spodzie bungee, puścił. Oczywiście to nie jest tak, że on jest na klej. Możecie sobie go przekładać z miejsca na miejsce na biurku. On jest taki klejący po prostu, a nie, nie na stałe go przymocowujecie. I w zależności oczywiście od tego, jaką powierzchnię biurka macie, czy chropowatą, czy gładką, tak dobrze będzie on Wam oczywiście trzymał. Tak wygląda soft dołączony do klawiatury. Jak mówiłem wcześniej, możemy sobie zaprogramować wszystkie przyciski w myszce. Zapisać również można do pięciu profili. W każdej chwili przywrócić do tutaj ustawień fabrycznych. Natomiast druga zakładka zaawansowane, możliwość ustawienia szybkości myszki, również oczywiście ustawienia szybkości scrolla, jak i podwójnego kliknięcia. Zmiana częstotliwości, mamy trzy ustawienia dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc herców, natomiast przypomnę, że pięćset i tysiąc herców są to dwa najbardziej popularne ustawienia dla graczy. I w końcu zmiana rozdzielczości D P I. Tutaj mamy możliwość zmiany od sześciuset do osiem tysięcy dwieście aż. Powiem szczerze, że troszkę brakuje mi tego, że nie możemy sobie ustalać własnych wartości i te, które są zaprogramowane w myszce, nie ulegają tutaj zmianie, także cały czas będziemy mieli tylko i wyłącznie możliwe dostępne te profile, które są z automatu ustawione. Oraz ustawienia podświetlenia loga, tutaj tylko logo będzie zmieniało kolor, oczywiście możemy sobie zmienić jego nasycenie, jak i również sprawić, aby ono było stałe, czy też na przykład było pulsacyjne, czy ma pulsować wolno, czy też średnio, czy szybko. Takie ustawienia tutaj są możliwe do wyboru. Teraz sprawdzimy sobie częstotliwość myszki. Ja ustawiłem w sofcie tysiąc herców. Średnia, jaka nam wyjdzie, za chwilkę będziemy widzieli, około dziewięćset, dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Także tutaj jak najbardziej wszystko jest w porządku. Teraz czas na sprawdzenie interpolacji. Pierwsza rozdzielczość dwa tysiące. Mówię oczywiście o rozdzielczości D P I. Tutaj żadnych uwag kompletnie nie mam. Te przerwy to raczej moja ręka, aniżeli sam sensor. I kolejna rozdzielczość cztery tysiące osiemset. Tutaj już jest myszka bardzo czuła. Troszkę za szybko przesuwam, ale, ale wszystko jak widać jest w porządku. Nie ma się do czego tutaj doczepić.
Nie budujemy dodatkowych pikseli, również nie mamy tutaj, nie gubimy ich. Na początku było gubienie, ale to była, jak mówię, moja ręka raczej, aniżeli sensor. I ostatnia rozdzielczość osiem tysięcy dwieście. Tutaj naprawdę będzie mi ciężko utrzymać <laughs> myszkę w ryzach. Bardzo czuła, bardzo czuła jest teraz myszka, ale jak widać tutaj problemów większych nie ma. Jest wszystko ok, także sensor jak najbardziej wypada bardzo dobrze. Czas na kilka słów podsumowania. Ode mnie leci znaczek rekomendacji. Cały zestaw kosztuje około dwieście dwadzieścia osiem złotych, moim zdaniem niewiele. Także za tą cenę dostajecie naprawdę bardzo przyzwoitej jakości bungee. Spełnia jak najbardziej ono swoją rolę. Bardzo ciężko jest oderwać je od biurka, także nawet mocniejszym pociągnięciem tutaj za myszkę nie będziecie w stanie tego zrobić. Wbudowany hub U S B, szkoda, że U S B dwa zero, a nie U S B trzy zero. Co do samej myszki, to jakość bardzo przyzwoita, jakość wykonania. Tutaj mamy gumowaną całą tą powierzchnię, na bokach pady, także myszkę bardzo pewnie trzyma się w dłoni. Sam profil również ok, ale oczywiście wiadoma sprawa, że zależy to od Waszych preferencji i każdy ma inny chwyt myszki, także tutaj nie wiem, jak wypadnie to w Waszym przypadku. Plus za zmianę, za możliwość zmiany D P I w biegu, również jedenaście programowalnych przycisków, bardzo dobrej jakości sensor, co jest tak naprawdę najważniejsze w myszce, Avago dziewięć tysięcy osiemset, to nie ma z nim żadnych problemów, również dołączone w komplecie dodatkowe ślizgacze, gdyby te Wam się zużyły, no i oczywiście możliwość wyważania myszki, bo macie dołączone ciężarki. Co mi się to nie podoba, to niestety nie możemy sobie ustawić własnych wartości D P I, mamy wbudowane i na nie jesteśmy skazani, także tutaj niestety to moim zdaniem jest minusem tego produktu. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko, ja Wam bardzo dziękuję. Linka do tego kompleciku znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.